Wariacie, chcesz wiedzieć, czy w dwa tysiące dwudziestym piątym żyje się lepiej niż w dwa tysiące piętnastym? Bo jak popatrzysz na minimalną, to wygląda jak bajka. Ale jak policzysz koszty życia, to bajka szybko zamienia się w thriller. W dwa tysiące piętnastym minimalna wynosiła tysiąc siedemset pięćdziesiąt złotych brutto. W dwa tysiące dwudziestym piątym cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć złotych brutto. Niby ponad dwa i pół raza więcej. Ale czekaj. Inflacja w ostatnich latach zjadła nam portfele, ceny jedzenia skoczyły, rachunki poszły w górę, a podstawowe zakupy są dużo droższe niż dekadę temu. Przykład? Za minimalną w dwa tysiące piętnastym kupiłeś około trzysta dziewięćdziesiąt osiem kilo chleba, a dziś mimo dużo wyższej płacy kupisz tylko trochę więcej, około czterysta czternaście kilo. Czyli co? Nominalnie zarabiasz więcej, ale realnie ledwo nadążasz. I to jest właśnie sedno. Minimalna rośnie szybciej na papierze niż w twoim życiu. Dlatego jeśli chcesz wyjść ponad minimum, musisz działać mądrzej, ogarniać finanse, inwestować, szukać dodatkowych źródeł dochodu. Tu właśnie wjeżdża doktor pieniędzy, żeby pokazać ci, jak budować realną siłę nabywczą, a nie tylko patrzeć na ładne cyferki w tabelkach. Kliknij obserwuj, bo tu uczę, jak nie tylko zarabiać, ale naprawdę wychodzić na plus.